Z Ewangelii według świętego Jana. Jeden z żołnierzy włócznią przebił mu bok i natychmiast wypłynęła krew i woda. Nasze grzechy przypominają przebijanie boskiego serca włócznią. I jaka jest reakcja Boga na to przebijanie włócznią? Natychmiast wypływa łaska. Natychmiast wypływa krew i woda, które są znakami Eucharystii i chrztu. Jezus na nasze grzechy, na to, że Mu przebijamy serce, natychmiast odpowiada łaską. Nic bardziej szalonego, nic bardziej wstrząsającego i nic piękniejszego w życiu nie potrafię sobie wyobrazić. Do zobaczenia jutro.